Siemano, moi drodzy, witam was w kolejnym odcineczku na kanale Jago Vlog. Dzisiaj, z racji tego, iż jest średnia pogoda, miało padać, postanowiłem, że założymy czarne nakładki na szprychy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Myślę, że będzie fajnie, że będzie taki efekt wizualny, takich grubych, takich masywnych tych kółek, no bo one są troszkę cienkie, myślę, te szprychy też, chociaż no, że chociaż szprychamy troszkę nadrobimy, co nie? Jo. <laughs> Także cóż, zapraszam do oglądania. A, i właśnie, moi drodzy, przedstawię wam dzisiaj zasadę konkursu, w którym możecie zgarnąć koszuleczkę. Także wytrzymajcie do końca. Dobra, mordeczki, cóż, szprychy już są gotowe, już pozakładane są nakładki na wszystkie szprychy na koło przód, na koło tył. No i co? Jak to wygląda? Łapcie.
Myślę, że wyszło to fajnie. Przecież wiecie, no to jest na chwilę, no jak będę zmieniał koła, no to sprzedam te nakładki z tymi szprychami i będę tego ściągał. A na razie zostawiam, bo zawsze chciałem mieć, nie ukrywam, od trzech lat mi się marzyło czterech nakładki na szprychy, jakoś nigdy się nie mogłem zebrać, żeby to kupić. Teraz stwierdziłem, dobra, skoro mam taką okazję, to to zrobię, założyłem. A, nie, sorry, miałem na pitbike'u M R F sto czterdzieści H Q czarno-czerwone nakładki, tak. A teraz nie przedłużając, powiem wam o konkursie, który jest już, myślę, że wyczekiwany przez niektórych. Moi drodzy, mianowicie powstały koszuleczki, znaczy powstały, no sam zrobiłem, zaprojektowałem koszulki z Simsonem, z napisem Simson i prezentuje się to tak. Ja w niej chodzę już, moi drodzy, tydzień, dwa i mi się bardzo podoba i w ogóle materiał, wszystko jest sztos. I postanowiłem, ludziska, teraz słuchajcie uważnie, że powstanie dziesięć takich koszulek, będzie to bardzo limitowana edycja. Jedna będzie do wygrania w konkursie, a pozostałe dziewięć będzie na sprzedaż. Będę po prostu je sprzedawał dla osób, które no będą chciały. Tylko dziewięć, także no kto chce, ten niech się starał i śpieszy, no bo szybko psem to pójdzie. Tak mi się wydaje, że możecie posprzedawać fajnie. A ta jedna będzie, no w ramach tego, no, że, że powstało fajnego nowego, to wam po prostu chcę to podarować. I moi drodzy, zasady konkursu są takie. Po pierwsze, należy wbić na Instagram, link tam na dole w opisie jest, i zostawić follow i lajka pod ostatnim zdjęciem. To jest co do Instagrama, te dwie rzeczy. Na YouTubie obowiązkowo, jak się możecie domyślić, subskrybować trzeba kanał. Obowiązkowo zostawić suba, lajka i komentarz. Dla niektórych to żaden problem, a dla nowych widzów myślę, że może być to coś nowego, bo nie każdy subskrybuje, także sub, like i komentarz na YouTubie. I ostatnia rzecz, myślę, że Ciekawa. Musicie udostępnić ten film na, nie wiem, no gdziekolwiek, w swoim profilu, na Facebooka czy coś. Chodzi o to, żebyśmy, wiecie, no żeby więcej osób zobaczyło ten konkurs, ponieważ będzie on trwał dwa tygodnie i losowanie zrobię na live'ie. Odpalę aplikację, jeszcze tam oczywiście osobę wygraną sprawdzę, czy mnie tam nie wydymała. Także mordeczki, tak, ja będę sprawdzał. Osoby, które biorą udział, będą sprawdzane, czy udostępniły film, czy lajkowały, czy zostawiły follow i tak dalej. Ja to wszystko posprawdzam, także wiecie, nikt nie będzie nikogo dymał. <laughs> Nie no, chodzi o to, żeby wiecie, to było po prostu w porządku w stosunku do tych osób, które przestrzegają tych zasad, co nie? Chcemy być fair, prawda? No bo nie mamy się po co oszukiwać, prawda? Także cóż, zasady konkursu znacie. Koszuleczka myślę, że się wam podoba, mi się bardzo podoba. Możecie napisać swoje zdanie tam w komentarzu. No i cóż, widzimy się już niebawem w motovlogu z Sonikiem. Siemano, yo! Ciao, ciao!